To był zwykły czwartkowy wieczór, kiedy mój świat zaczął obracać się wokół własnej osi, nie żebym wtedy o tym wiedziała. Jestem Sara, czterdziestoletnia kobieta, która myślała, że ma wszystko poukładane, kochającego męża Marka, piękną córkę Lili i stabilną pracę, która pomagała utrzymać nasze życie na powierzchni. Mark i ja jesteśmy razem od czasów studiów. Oboje byliśmy kujonami ekonomii, poznaliśmy się na zajęciach, których nazwy teraz ledwo pamiętam. Ale to, co pamiętam, to jak Mark sprawiał, że się czułam. Był pełen uroku i dowcipu, który potrafił rozświetlić najnudniejszy wykład. Szybko przeszliśmy przez ukończenie studiów, ślub, kilka zmian pracy i oto jesteśmy, piętnaście lat później, osiedliliśmy się w przytulnym domu z naszym dziesięcioletnim pakietem radości, a życie było, no cóż, normalne. W ten czwartek byłam w kuchni, próbując zdecydować, czy powinnam spróbować uratować spalone brzegi lasagna, czy po prostu poddać się i zamówić pizzę, kiedy wszedł Mark. Wyglądał, jakby właśnie stracił najlepszego przyjaciela. Przygarbione ramiona, spuszczone oczy i ta linia między brwiami, która pojawiała się tylko wtedy, gdy był naprawdę zestresowany. Hej, wszystko w porządku? Zapytałam, odkładając łopatkę i wycierając ręce w ręcznik. Mark tylko wzruszył ramionami, nie patrząc mi w oczy. To nic takiego. Po prostu ciężki dzień w pracy. Znałam Marka. Ciężkie dni w pracy sprawiały, że narzekał na swojego szefa albo najnowszą politykę biurową. To było coś innego. Daj spokój. Widzę, że to coś więcej niż tylko praca. O co chodzi? Zawahał się, po czym w końcu spojrzał na mnie. To mój tata. Zmarszczyłam brwi. Twój tata. Ale prawie o nim nie mówisz. A co z nim? Właśnie o to chodzi, Sara. Jest chory. Naprawdę chory. Potrzebuje dużo pieniędzy na leczenie. Wiadomość uderzyła mnie jak obuchem. Przez wszystkie nasze wspólne lata Mark rzadko wspominał o swoim biologicznym ojcu. Wychowywał go ojczym, o czym wiedziałam, ale jego prawdziwy ojciec to było prawie tak, jakby nie istniał. Aż do teraz. Chory. Ale jak? Jaki rodzaj choroby? Miałam mnóstwo pytań, a w mojej głowie panował niepokój i dezorientacja. Mark opadł na krzesło, wyglądając na pokonanego. Jest źle, Sara. Jakaś rzadka choroba. Leczenie będzie kosztować rękę i nogę. Wzięłam głęboki oddech, próbując przetworzyć informację. Dobrze, dobrze. Coś wymyślimy. Mamy trochę oszczędności, prawda? Od tego możemy zacząć. Mark podniósł wzrok, w jego oczach pojawił się błysk nadziei, który szybko zgasł.
To nie wystarczy. To pochłonie wszystko, co mamy, a nawet więcej. Chodziłam po kuchni, zamartwiając się. To było coś wielkiego. Nasze oszczędności były przeznaczone na nagłe wypadki, jasne, ale to... To było coś wielkiego. A jednak, widząc Marka tak załamanego, tak zdesperowanego, by pomóc swojemu ojcu, człowiekowi, o którym prawie nic nie wiedziałam, coś we mnie drgnęło. Słuchaj, damy radę. Zawsze nam się udaje. Powiedziałem, starając się brzmieć pewniej, niż się czułem. Możemy zacisnąć pasa, ograniczyć niektóre rzeczy. Twój tata tego potrzebuje, prawda? Mark skinął głową, patrząc w górę tymi oczami, które zawsze zdają się mnie przejrzeć na wylot. Dzięki, Sara. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Ale to dużo. Po prostu nie wiem, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Rozmawialiśmy do późna w nocy, analizując nasze finanse, próbując wymyślić jakiś plan. To było trudne, trudniejsze niż wszystko, z czym mieliśmy do czynienia wcześniej. Ale byliśmy zespołem, Mark i ja. Jakoś razem przez to przejdziemy. Następne kilka dni upłynęło pod znakiem rozmów telefonicznych, spotkań z lekarzami i planowania finansowego. Mark był podenerwowany, denerwował się drobiazgami, co nie było do niego podobne. Zrzuciłam to jednak na karb stresu, ciężaru choroby jego ojca, która wisiała nad nami jak ciemna chmura. Obciążenie finansowe to jedno, ale to emocjonalne żniwo zaczęło nas naprawdę męczyć. Mark stał się bardziej wycofany, a ja zaczęłam chodzić wokół niego jak na skorupkach jajka, starając się zachować spokój. Jednocześnie żonglując naszym budżetem, by związać koniec z końcem. Pewnego wieczoru, po tym jak Lily poszła spać, Mark i ja usiedliśmy przy kuchennym stole, mając przed sobą stos rachunków i laptopa otwartego na naszym koncie bankowym. Powietrze było ciężkie, naładowane niewypowiedzianym niepokojem, gdy próbowaliśmy wymyślić nasz następny ruch. Mark przerwał ciszę. Jego głos był niski i napięty. Potrzebujemy więcej pieniędzy, Sara. To po prostu za mało. Leczenie taty jest droższe niż myśleliśmy. Potarłam skronie, czując narastający ból głowy. Wiem, Mark, ale i tak mamy za mało pieniędzy. Ograniczyliśmy wszystko, co się dało. Po prostu nie mamy więcej do zaoferowania. Wtedy Mark rzucił bombę. A co z twoim mieszkaniem? Tym, które odziedziczyłaś po mamie?
Jeśli je sprzedamy. Poczułam, że moje serce zatrzymało się na sekundę. Sprzedać mieszkanie. Mark, wiesz, że to dla Lily. Obiecaliśmy, że zachowamy je na jej przyszłość. Mark uderzył pięścią w stół, przez co podskoczyłam. Cholera, Sara. Mówimy o moim ojcu. Twoja matka odeszła, a Lily ma nas. Mój tata nie ma nikogo innego. Cofnęłam się, zszokowana jego wybuchem. Mów ciszej, Mark. Lily może usłyszeć, syknęłam, a mój temperament wzrósł. I nie waż się mieszać w to mojej mamy. To mieszkanie to wszystko, co mi po niej zostało, a poza tym jest naszym zabezpieczeniem. Siatka bezpieczeństwa naszej córki. Nie możesz mnie prosić, żebym z tego zrezygnował. Mark wstał, chodząc w te i z powrotem jak zwierzę w klatce. I co z tego? Życie mojego ojca nie jest warte tyle, co cholerne mieszkanie. Czyżby? To niesprawiedliwe i dobrze o tym wiesz, odparłam, stojąc na swoim miejscu. Nie chodzi o wartość. Chodzi o dotrzymanie obietnicy danej naszej córce. Nie chodzi o poświęcenie naszej przyszłości. Dlaczego, Sara? Dla mojego taty? Po prostu to powiedz. Myślisz, że nie jest wart zachodu? Oskarżenie w jego głosie przeszyło mnie na wskroś. Mark. Przestań. Tu nie chodzi o wartość. Chodzi o bycie racjonalnym. Musi być inny sposób. Nie możemy zmieniać naszego życia, przyszłości Lily dla kaprysu. Kaprys? Mark roześmiał się gorzko. Myślisz, że śmierć mojego taty to kaprys? Nie, oczywiście, że nie. Po prostu. Chodzi mi o to, że powinniśmy przemyśleć wszystkie opcje. Nie podejmować pochopnych decyzji, odpowiedziałam. Po prostu tego nie rozumiesz, prawda? Jakby cię to w ogóle nie obchodziło, powiedział Mark. Zależy mi, Mark. Zależy mi na nas wszystkich. Ale sprzedaż mieszkania nie jest rozwiązaniem. Nie chodzi tylko o pieniądze. Chodzi o to, czego uczymy naszą córkę, o rodzinie, o dokonywaniu trudnych wyborów. Przez chwilę panowała cisza, oboje ciężko oddychaliśmy, ciężar naszej kłótni wisiał w powietrzu. W końcu Mark przemówił, jego głos był zimny i odległy. Potrzebuję trochę powietrza. Po czym chwycił płaszcz i wyszedł, zostawiając mnie samą w kuchni, otoczoną niezapłaconymi rachunkami i małżeństwem, które wydawało się rozpadać. Reszta nocy była zamazana. Nie mogłam zasnąć, przewracałam się z boku na bok, w kółko odtwarzając w głowie naszą kłótnię. Czy byłem nierozsądny? Czy przedkładałem rzeczy materialne nad rodzinę?
Ale czy Lily też nie była naszą rodziną, czy jej przyszłość nie była równie ważna? Po tym, co wydawało mi się wiekami, Mark i ja w końcu znaleźliśmy sposób, by to naprawić. To była jedna z tych nocnych rozmów, podczas których wyrzucamy z siebie wszystko, co dobre, złe i brzydkie. Oboje byliśmy wyczerpani emocjonalnie, ale zdeterminowani, by pokonać tę przeszkodę. Chciałam wierzyć, że uda nam się wrócić do siebie, do miłości, która kiedyś była tak silna. Chcąc zasypać przepaść między nami, zasugerowałem, może pójdziemy razem do twojego taty? To może być dobre dla ciebie i dla nas. Reakcja Marka była co najmniej dziwna. Wiercił się, unikał mojego spojrzenia i mamrotał. To nie jest teraz możliwe. Jak to? Nacisnęłam, marszcząc brwi w zakłopotaniu. Jego niejasna odpowiedź nie była dla mnie odpowiednia, ale zanim zdążyłam zagłębić się w temat, życie postanowiło rzucić mi kolejną podkręconą piłkę. Zaledwie kilka dni później, gdy wracałem z pracy, zagubiony w myślach o wszystkim, co się wydarzyło, znikąd pojawił się samochód. Uderzenie było nagłe, szokujące, pozostawiając mnie oszołomionego i obolałego na zimnym chodniku. Następną rzeczą, jaką wiedziałem, był szpital, w którym zdiagnozowano wstrząs mózgu. Lekarz powiedział, że potrzebuje długotrwałego leczenia, co oznaczało więcej czasu wolnego od pracy, więcej rachunków i więcej stresu. Ale gorsza od fizycznego bólu była świadomość, że Mark mnie nie odwiedził. Ani razu. To Lily dotrzymywała mi towarzystwa, jej mała, zmartwiona twarz nieustannie przypominała o sile i niewinności, które miały mnie chronić. Mamo, dlaczego tata cię nie odwiedził? Zapytała pewnego wieczoru, jej głos był cichy w cichym pokoju. Nie wiedziałam, jak jej wytłumaczyć, że nie mam odpowiedzi. Tatuś jest zajęty, kochanie. Ale w porządku, mamy siebie nawzajem, a babcia bardzo nam pomogła, prawda? Przytaknęła, choć widać było, że nie jest przekonana. Chciałabym, żeby tata też tu był. Ja też, kochanie, ja też. Szepnęłam, przytulając ją do siebie, starając się nie okazywać własnego rozczarowania i bólu. Leżenie w szpitalnym łóżku, noc po nocy, dawało mi zbyt wiele czasu na myślenie. O Marku, o nas, o przyszłości. Coś musiało się zmienić. Nie mogliśmy tak dalej trwać, z tajemnicami i ciszą wbijającą klin między nas. Nie chodziło już tylko o mnie, ale o Lily i życie, jakiego dla niej chciałem. Wchodząc z powrotem do naszego domu, pustka uderzyła mnie jak zimna fala. Salon, niegdyś wypełniony śmiechem i ciepłem, był teraz pusty, pozbawiony telewizora, zestawu stereo, a nawet małej szkatułki z biżuterią, która należała do mojej babci. Moje serce przyspieszyło, mieszanka strachu i niedowierzania przepłynęła przeze mnie. Lily przylgnęła do mnie.
Jej zmieszanie odzwierciedlało moje. Mamo, co się stało? Gdzie są nasze rzeczy? Jej głos był niski, przestraszony. Starałam się nadać temu wszystkiemu sens, znaleźć słowa, by wyjaśnić coś, czego sama nie mogłam zrozumieć. Nie wiem, Lily. To nie ma żadnego sensu. Ogarnęła mnie panika. Moją pierwszą myślą było zadzwonić na policję i zgłosić włamanie. Ale zanim mogłam działać pod wpływem tego impulsu, musiałam usłyszeć to od Marka, aby zrozumieć, czy wie, co się stało. Trzęsącymi się rękami wybrałam jego numer, na wpół mając nadzieję, że nie odbierze, na wpół zdesperowana, by usłyszeć jego głos. Mark, nasz dom, wszystko zniknęło. Wiedziałeś o tym? Co się dzieje? Nastąpiła pauza, cisza, która wydawała się ciągnąć w nieskończoność, zanim w końcu przemówił, jego głos przeplatał się z desperacją, której nigdy wcześniej nie słyszałam. Sara, proszę, nie dzwoń na policję. Mogę to wyjaśnić. Niedługo wrócę do domu. Poczekaj na mnie. Linia się urwała, pozostawiając mnie z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Lily spojrzała na mnie, jej oczy szukały otuchy, której nie czułam. Czy tata wraca do domu? Tak, kochanie, wraca. Powiedział, że wszystko wyjaśni. Ale czy mogłam mu wierzyć? Człowiekowi, którego nie było, gdy najbardziej go potrzebowałam, który teraz twierdził, że jest odpowiedzialny za zniknięcie naszych rzeczy. Kiedy Mark w końcu przeszedł przez drzwi tego wieczoru, wyglądał na pokonanego, skorupę człowieka, którego kiedyś znałam. Przygotowałam się na konfrontację z nim i zażądałam prawdy. Nie czekał, aż zacznę. Zabrałem je, Sara. Sprzedałem wszystko. Tylko w ten sposób mogłam zapłacić za leczenie taty. Jego słowa uderzyły mnie jak fizyczny cios. Co? Jak mogłeś to zrobić bez wcześniejszej rozmowy ze mną? Masz pojęcie, jak bardzo się baliśmy, wiem, wiem i bardzo mi przykro. To było złe, ale nie wiedziałam, co innego mogę zrobić. Jego stan się pogarszał, a ja po prostu spanikowałam. Kropka, I nie mogłeś być przy mnie nawet w szpitalu. To też przez twojego tatę. Odwrócił wzrok. Poczucie winy było widoczne w jego postawie. Kropka, tak. Byłem przy nim. Potrzebował mnie, a ja myślałem. Myślałem, że poradzę sobie ze wszystkim. Myliłem się. Kropka, Pokój był ciężki od jego wyznań, od ciężaru jego wyborów. Część mnie chciała krzyczeć, rzucić się na niego za zdradę, za kłamstwa.
Ale inna część, cichsza, bardziej wyrachowana, powstrzymała się. Kiwnęłam głową, udając, że przyjmuję jego przeprosiny i wyjaśnienia. W porządku, Mark. Will, jakoś to rozwiążemy. Ale gdy się rozluźnił, z ulgą przyjmując moje pozorne zrozumienie, wiedziałam, że to jeszcze nie koniec. Przyjęcie jego przeprosin na głos to jedno, ale prawdziwe wybaczenie mu, przejście obok tego, to co innego. I w głębi duszy wiedziałam, że sprawy nie mogą wrócić do poprzedniego stanu. Nie teraz. Nie zadzwoniłam na policję, nie dlatego, że wierzyłam w jego wersję wydarzeń, ale dlatego, że potrzebowałam czasu. Czasu do namysłu, do zaplanowania kolejnego ruchu. Mark myślał, że wszystko załagodził, ale to była zdrada, której nie dało się zamieść pod dywan zwykłymi przeprosinami. Kładąc Lily do łóżka, zapewniając ją, że wszystko będzie dobrze, złożyłem sobie cichą obietnicę. Dotrę do sedna sprawy, odkryję całą prawdę o działaniach Marka i ochronię naszą córkę przed konsekwencjami. Po wyznaniu Marka i jego dziwnym zachowaniu, wszystko zaczęło mi się nie zgadzać. Zdecydowałem, że nadszedł czas, aby uzyskać pomoc z zewnątrz, więc skontaktowałem się z moją przyjaciółką Karlą, która zrobiła karierę na odkrywaniu prawdy, którą ludzie ciężko pracowali, aby ją ukryć. Była prywatnym detektywem i jeśli ktokolwiek mógł dotrzeć do sedna tego bałaganu, to właśnie ona. Karla, to ja. Powiedziałem, mój głos był mieszanką desperacji i determinacji. Potrzebuję twojej pomocy. Mark zachowuje się dziwnie i myślę, że dzieje się coś więcej, niż on sam mówi. Karla, zawsze profesjonalistka, nie spuściła ze mnie oka. Powiedz mi wszystko, powiedziała, a ja to zrobiłam. Wyrzuciłam z siebie informacje o zaginionych kosztownościach, niejasnych wyjaśnieniach Marka na temat stanu zdrowia jego ojca i o tym, że nic z tego mi nie odpowiada. W porządku, już się tym zajmuję. Zapewniła mnie, gdy skończyłam. Ale musisz być cierpliwy. Takie rzeczy wymagają czasu. Cierpliwy. To słowo odbiło się echem w mojej głowie, gdy się rozłączyłem. Cierpliwość nigdy nie była moją mocną stroną, ale wiedziałem, że Karla ma rację. Musiałem poczekać, aż zrobi swoje. Jednak czekanie nie wchodziło w grę. Pewna dręcząca myśl wciąż kłębiła się w mojej głowie, skłaniając mnie do wykonania telefonu, o którym nigdy nie myślałam, że będę musiała. Zadzwoniłam do mamy i ojczyma Marka, starając się brzmieć swobodnie, pytając o zdrowie biologicznego ojca Marka. Cisza na drugim końcu linii była wymowna. Kiedy w końcu się odezwali, ich zmieszanie było namacalne. Sara, kochanie, o czym ty mówisz? Tata Marka zmarł lata temu. Równie dobrze podłoga mogła się pode mną otworzyć. Lata temu.
Powtórzyłam, czując mieszankę gniewu i zdrady, wirującą we mnie. Tak, tak mi przykro. Mark ci nie powiedział? Troska w ich głosach była szczera, ale tylko podsycała moje rosnące poczucie strachu. Nie, nie powiedział. Dzięki, muszę kończyć. Mamrotałam, kończąc połączenie tak szybko, jak tylko mogłam. Siedziałam tam, z telefonem w ręku, a wszystko układało się w całość. Wszystkie kłamstwa i oszustwa miały teraz sens. Mark bawił się mną, wykorzystując swojego zmarłego ojca, by wyłudzić nasze oszczędności na nie wiadomo co. Ta rewelacja sprawiła, że zaczęłam się szamotać, ale wiedziałam, że nie mogę skonfrontować się z Markiem bez solidnego dowodu na to, gdzie faktycznie trafiały pieniądze. A do tego potrzebowałem ustaleń Carlosa. W międzyczasie odgrywałam rolę zakonnicy i mądrzejszej żony, która z każdą chwilą stawała się coraz trudniejsza. Mark kontynuował, jakby nic się nie działo, nieświadomy burzy, która rozpętała się tuż pod powierzchnią. Każdy mijający dzień był testem mojej cierpliwości. Powolnym marszem w kierunku nieuniknionej konfrontacji. Byłam jednak zdeterminowana, by czekać, by zebrać całą amunicję potrzebną do stawienia Markowi czoła prawdzie. Po czymś, co wydawało się wiecznością, Karla w końcu zadzwoniła do mnie z wiadomością. Serce waliło mi z niecierpliwości, gdy podniosłam słuchawkę. Sara, musimy porozmawiać. Spotkamy się w kawiarni na piątej. Zapytała poważnym tonem. Jasne, będę tam za dwadzieścia minut. Odpowiedziałam, starając się zachować spokojny głos, pomimo szalejącej we mnie burzy emocji. Siedząc naprzeciwko Karli w słabo oświetlonej kawiarni, powietrze było ciężkie od niewypowiedzianych prawd. Podsunęła mi teczkę w poprzek stolika. Sarą, znalazłam całkiem sporo. Jesteś pewna, że jesteś na to gotowa? Biorąc głęboki oddech, przytaknęłam. Muszę wiedzieć, Karla. Nieważne, jak bardzo jest źle. Wyłożyła mi wszystko, zdjęcia z monitoringu Marka i kobiety, której nie rozpoznałam, peregani za wyszukane kolacje, pobyty w hotelach i, co najbardziej potępiające, umowę najmu mieszkania, o którym nic nie wiedziałam. Dowody były niepodważalne, Mark prowadził podwójne życie. Kim ona jest? Zapytałam, mój głos był ledwie szeptem, gdy wpatrywałam się w ich wspólne zdjęcia, śmiejąc się, dotykając, dzieląc chwile, które miały być zarezerwowane dla nas. Karla westchnęła. Nie znam wszystkich szczegółów na jej temat, ale jasne jest, że spotykają się od jakiegoś czasu. A Sara to nie wszystko. Myślę, że mają razem dziecko. Dziecko to słowo odbijało się echem w mojej głowie, okrutny zwrot w i tak już bolesnym objawieniu.
Dziecko, powtórzyłam, odrętwiała. Tak mi przykro, Sarą. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak musisz się czuć, powiedziała Carla, jej głos był pełen współczucia. Gniew, zdrada, smutek, to wszystko było zbyt wiele. Jak on mógł nam to zrobić? Mnie, Lily. Carla sięgnęła na drugą stronę stołu, podając pocieszającą dłoń. Chciałabym znać odpowiedzi, Sarą. Ale wiedz jedno, nie jesteś sama. Masz ludzi, którzy cię kochają i będą przy tobie przez cały ten czas. Jazda do domu była zamazana. Byłam burzą emocji, z których każda walczyła o dominację. Najbardziej bolała zdrada, świadomość, że mężczyzna, którego kochałam i któremu ufałam, oszukał mnie w najbardziej niemy sposób. Czekałam na niego w domu, z teczką dowodów na kuchennym stole, niemym świadkiem rozpadu naszego wspólnego życia. W chwili, gdy wszedł do domu, zobaczyłam w jego oczach niepokój, wyraźny znak, że wiedział, że nadszedł czas rozliczenia. Usiądź, Mark. Musimy porozmawiać, powiedziałam spokojnym głosem, który nie zdradzał wewnętrznego zamieszania. Posłusznie usiadł naprzeciwko mnie, unikając mojego spojrzenia. Sara, ja... Nie, przerwałam mu, unosząc rękę, by go powstrzymać. Skłamałeś już wystarczająco. Teraz moja kolej. Wiem o niej, Mark. I o dziecku. Wiem wszystko. Twarz Marka zbladła, w końcu dotarła do niego rzeczywistość jego sytuacji. Sara, tak mi przykro. Nigdy nie chciałem cię skrzywdzić. Przepraszam. Niszczysz naszą rodzinę i jedyne, co możesz powiedzieć, to przepraszam. Mój głos podniósł się ze złości, ale szybko się uspokoiłam. Nie chodziło o wyładowanie wściekłości, tylko o uzyskanie odpowiedzi i podjęcie decyzji, co dalej. Próbował się tłumaczyć, opowiadać o zamieszaniu i błędach, ale nie miałam na to ochoty. Przestań, Mark. Po prostu przestań. Kłamstwa się skończyły. Chcę wiedzieć dlaczego. Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego odrzuciłeś wszystko, co mieliśmy? Zwykła pewność siebie Marka zniknęła, zastąpiona przez człowieka osaczonego przez własne oszustwo. Nie wiem, Sarą. Zgubiłem się, uwikłałem w coś, czego nie rozumiałem. Myślałem, że uda mi się to oddzielić, że nie będzie to miało na nas wpływu. Myliłam się. Uwikłany? Dokonałeś wyborów, Mark. Wyborów, które zdradziły twoją rodzinę. Czy w ogóle pomyślałeś o Lily i o tym wszystkim? Co to z nią zrobi? Nie miał odpowiedzi, tylko potrząsnął głową, człowiek pokonany przez własne czyny. Rozmowa toczyła się dalej.
W kręgach przeprosin i wymówek, ale było jasne, że zbyt wiele zostało złamane. Raz nadszarpniętego zaufania nie dało się tak po prostu posklejać. Chcę rozwodu, Mark. Kropka Nie ma od tego odwrotu, powiedziałam, słowa ciężkie, ale konieczne. Mark nie walczył z tym, być może zdając sobie sprawę z głębi swojej zdrady, nie pozostawił innej drogi. Zrobię wszystko, co uznasz za najlepsze. Kropka Po prostu. Mam nadzieję, że kiedyś mi wybaczysz. Dla dobra Lily. Kropka Wybaczyć? To długa droga, Mark. W tej chwili muszę myśleć o Lily i o mnie, o tym, jak pójdziemy naprzód po tym bałaganie, który zrobiłeś. Wychodząc z domu tej nocy, czuł się jak po zamknięciu długiego, burzliwego rozdziału. Konfrontacja była bolesna, tak, ale był to również pierwszy krok w kierunku nowego początku, szansa na odbudowę i ponowne odnalezienie szczęścia, wolnego od cieni oszustwa. Po tym, jak opadł kurz po bitwach sądowych, siedziałem naprzeciwko Lily przy naszym kuchennym stole, a ciężar ostatnich kilku miesięcy zdawał się być zdjęty z naszych barków. Sędzia orzekł na naszą korzyść, uznając głębię zdrady i oszustwa, w które uwikłał nas Mark. Nakazano mu zapłacić ogromną sumę za jego niewierność, kłamstwa na temat zdrowia ojca i za wszystkie rzeczy, które zabrał i sprzedał z naszego domu. Mamo, czy to znaczy, że to już koniec? Zapytała Lily i jej łyżka zatrzymała się w powietrzu nad miską z płatkami. Przytaknęłam, mieszając kawę, której para unosiła się w górę, podobnie jak skomplikowane emocje, które odczuwałam. Tak, kochanie, to koniec. Możemy zacząć od nowa. Lily uśmiechnęła się, szczery, pełen ulgi uśmiech, który dotarł do jej oczu. To dobrze. Nie podobało mi się, że jesteś taka smutna. Później tego dnia poświęciłem chwilę dla siebie, siedząc w ciszy naszego salonu. Prawne zwycięstwo było słodko-gorzkie. Tak, Mark został pociągnięty do odpowiedzialności, przynajmniej finansowej, za chaos, który spowodował. Kropka, ale żadna suma pieniędzy nie mogła wymazać zdrady ani wpływu, jaki wywarła na Lily i na mnie. Słyszałem od wspólnych znajomych, że Mark i jego nowa rodzina borykali się z trudnościami, a napięcie finansowe powodowało ciągłe kłótnie. To była sytuacja, którą sam na siebie sprowadził, wybierając ścieżkę oszustwa, która zaprowadziła go z dala od nas i w chaos. Jego rodzice, niegdyś część naszej dalszej rodziny, zerwali z nim więzi, zniesmaczeni jego działaniami i kłamstwami na temat jego zmarłego ojca. To była trudna rzeczywistość, którą Mark ukształtował swoimi wyborami. Jeśli chodzi o mnie, skupiłem się na odbudowie naszego życia, upewniając się, że Lily czuje się bezpieczna i kochana, czego nie można kupić za pieniądze. Pewnego wieczoru, gdy układałyśmy z Lily nowe książki na półkach, symbol naszych nowych początków, zwróciła się do mnie i powiedziała: Mamo, cieszę się, że jesteśmy razem, tylko my.
Czuję się dobrze. Jej słowa rozgrzały moje serce, powtarzając moje myśli. Ja też, Lily. Mamy siebie nawzajem i tylko to się liczy. Nasza podróż nie była łatwa i wiedziałam, że czekają nas wyzwania. Ale kiedy patrzyłam na nasz mały dom, wypełniony miłością i śmiechem, czułam spokój. Szliśmy naprzód, nie tylko przetrwaliśmy, ale prosperowaliśmy na własnych warunkach.